Browbreak. Niezawodna izolacja domu z bali konopie jest ważnym etapem budowy mieszkań. Jak zablokować dach metalową płytką? Każdy z nas widział metalową płytkę więcej niż raz. Każdego roku nie 100 metry kwadratowe. Leżąc sklejki na drewnianej podłodze, układ podłogi sklejki jest przede wszystkim siły i stabilności przed głosy plus głos. Głos przeciwko. Samo zbudowanie budynku z bloku żużlu jest naprawdę prawdziwe nawet niedoświadczonym nowicjuszem. W celu budowy musisz kupić blok żużla lub zrobić to sam. Materiał ten pozwala budować mieszkanie w niewielkim czasie, ponieważ rozmiar bloków jest dość duży, znacznie większy niż na przykład cegła. Samo nazwa materiału pochodzi z głównego składnika materiału, ale teraz można użyć zarówno żalu, jak i innych związków. Wśród szerokiej gamy materiałów na rynku budowlanym budowa budynków z bloków żużla zajmuje wiodące miejsce. Zastanówmy się bardziej szczegółowo, jak zbudować dom własnymi rękami za pomocą bloków żużla, jak sam wykonać materiał, jakie są niuanse tego rodzaju konstrukcji. Niezależnie tworzenie bloku żużlu, jeśli zdecydujesz się nie kupować materiałów budowlanych, aby zbudować dom, ale sam go zrobić, musisz przygotować się do tego procesu i wziąć pod uwagę niezbędne punkty. Znajdź lub wykonaj specjalne formy, w których roztwór zostanie wylany. Powinna istnieć duża liczba, ponieważ gotowe produkty będą wyschnąć w postaci. Materiał dla podstawy może być żelazny lub drewniany. Cement najlepszych marek wynosi 400-500. Siła bloku żużlowego będzie zależeć od jakości, a tym samym od jakości całej struktury. Woda, która trafi do partii roztworu. Różne wypełniacze, które decydujesz, mogą to być piasek, rozszerzona glina, żużla kuchenne, frytki. Odpowiednie są urządzenia do tworzenia pustek w blokach, do tych celów, butelki lub puste miejsca jakichkolwiek materiałów. Aby uzyskać blok żużla o wysokiej jakości, konieczne jest wymieszanie roztworu w proporcjach od 3 do 1 i 5. Będzie to piasek, cement i wybrany wypełniacz. Konieczne jest wstawienie urządzeń do tworzenia pustek, a następnie wlać roztwór. Bloki wyschną. Będzie pewna liczba dni, które będą zależeć od warunków pogodowych, ale zaleca się usuwanie pustych położonych po 6-8 godziny. W najlepszym przypadku w ciągu jednego dnia możliwe będzie uwolnienie formularzy dla bloków do produkcji następnej partii. Uwolniliśmy bloki z stosem do ostatecznego suszenia. Przez około miesiąc bloki żużla powinny być utrzymywane i dopiero po ostatecznym suszeniu można wznieść ściany. Ale idealną opcją nie byłaby najbardziej świeżo wykonane produkty, ale te, które były przygotowane w ciągu kilku miesięcy, ale jeszcze lepsze od poprzedniego sezonu. Korzyści z Hornet Block Domes. Budynek wzniesiony z bloku żużlu służy 100 lat, a to nie tylko słowa. Istnieją budynki z tego materiału, które są już 100 lat, a ich jakość jest nadal idealna. Dlaczego budowa bloków żużla jest uważana za priorytet? Przeanalizujmy. Jedna z najbardziej podstawowych zalet takich budynków bezpieczeństwa pożarowego. Jeśli podczas budowy domu żużla nie ignoruje kwestii wzmocnienia, budowa nie jest okropna ani klęsk żywiołowych, ani zmian klimatycznych. Materiał jest dobry, ponieważ doskonale utrzymuje ciepło, chroni przed zmianami temperatury, łatwo jest naprawić konstrukcję, mur jest szybszy ze względu na fakt, że rozmiar bloków jest dość duży, możesz zmienić grubość ścian i użyć murów jedną, półtora lub dwa bloki. W przypadku budowy nie ma potrzeby specjalnej wiedzy, w internecie można znaleźć różne propozycje projektowania domów z bloków żużla. Materiały budowlane nie są poddawane zniszczeniu biologicznym i mogą służyć przez ponad 100 lat. Bloki są doskonałym systemem dźwiękowania, materiały budowlane są niedrogie. Cechy bloku żużla. Blok żużny może wystąpić w trzech rodzajach standardowego bloku, wielkości 20 cm, półblokady i bloku z wewnętrznymi pustkami. Dlatego istnieją dwie opcje budowy: monolityczny, dziurawy. Pustki różnią się objętością wnęk wewnątrz produktu. Dwie wnęki o prostokątnym kształcie, cztery prostokątne wnęki, dwie lub trzy okrągłe wnęki, trzy rzędy pustki o dowolnym kształcie. Siła materiału jest oznaczona wielkością obciążenia. Jeśli blok o niskiej pojemności łożyska, jego zastosowanie w budynkach wieloosobowych jest zabronione. Wysoka higroskopiczność pociąga za sobą następujące wymagania. Angażuj się w muru tylko przy dobrej suchej pogodzie, mur tylko na dość wysokim fundamencie ponad pół metra, zastosuj końcową powłokę zewnętrzną natychmiast po budowaniu ścian. Grubość warstwy powinna wynosić co najmniej 2-3 cm. Rama domu musi być jak najszybciej pokryta dachem. Wady bloku żużla. Pomimo dużej liczby zalet bloku żużla, jako materiał do budowy budynków mieszkalnych, istnieją ujemne punkty używania materiału. Pojawienie się wzniesionych ścian nie jest bardzo atrakcyjne i wymaga końcowej powłoki, która może ozdobić budynek. Podczas korzystania z bloków o strukturze dekoracyjnej wymaga dodatkowego wodoodporności, co komplikuje budowę i wymaga dodatkowych inwestycji pieniężnych. Nie jest łatwo przeprowadzać usuwanie wody i zaopatrzenie w energię. Izolacja ściany jest konieczna, ponieważ materiał ma wysoką przewodność cieplną. Bezpieczeństwo środowiska jest często pod wielkim pytaniem.
Jeśli producenci korzystali z nielicencjonowanych marek wypełniaczy, może wystąpić prawdopodobieństwo promieniowania radioaktywnego. Zewnętrzna dekoracja domu z bloku żużlu. Budowa budynków mieszkalnych z bloku żużlowego staje się coraz bardziej popularna. Taka konstrukcja można szybko przeprowadzić, podczas gdy blok żużny jest niedrogim materiałem, ale luźność ścian, absorpcja wody, złe zmiany temperatury powodują, że zewnętrzna izolacja ściany lub dekoracja dekoracyjna dekoracja. Budowniczowie twierdzą, że jeśli przeprowadzisz zewnętrzną dekorację zewnętrzną powierzchni ścian, nie tylko ochronnie materiał przed niekorzystnymi wpływami środowiskowymi, ale także pomoże w izolacji domu. W takim przypadku izolacja wewnętrzna nie jest konieczna. Możesz objąć dom wiele materiałów, właściciel decyduje, który z nich wybrać, na podstawie kosztów, preferencji. Można rozróżnić takie rodzaje zewnętrznej dekoracji domu z bloku żużlowego, zawiasna fasada lub bocznica, kamienne okładziny, gips dekoracyjny, złaskanie cegły. Rozważana jest najtańsza praca nad izolacją domu z pianką i nakładaniem gipsu z malowaniem. Wybór bloku żużlu domowego. Jeśli sam wykonujesz bloki żużla, dokładnie sprawdź jakość materiałów. Taka substancja pomocnicza jak żużla, granity lub inne surowce powinny mieć certyfikat wysokiej jakości. Niebezpieczny moment podczas korzystania z konstrukcji bloku żużla istnieje prawdopodobieństwo promieniowania radioaktywnego. Ponadto, przy zakupie gotowego materiału, sprawdź dokumenty i certyfikaty. Zwróć uwagę na takie zalecenia przy wyborze bloku żużla. Kupując bloki, preferuj przyjazne dla środowiska wypełniacze żwiru, skorup, żetonów. Kupując gotowy materiał, sprawdź wszystkie więzadła za pomocą bloku żużlowego, aby były identyczne i całości. Sprawdź charakterystykę surowców, które bezpośrednio wpływają na gęstość, odporność na mróz, przewodność cieplną i wytrzymałość. Jakość produktu można sprawdzić za pomocą paznokci 1,5 cm, jeśli wejdzie do dolnego bloku. Jakość materiału budowlanego wątpliwego. W produkcji należy stosować wibracje, w przeciwnym razie bloki będą odpowiednie tylko do budynków gospodarstwa gospodarczego, ale nie do pomieszczeń mieszkalnych. Zwróć uwagę na kolor bloku żużla. Szarości wskazuje dużą ilość cementu, jeśli dominuje kolor wypełniacza, konieczne jest sprawdzenie jakości bloków. Wybierając blok żużla, posłuchaj rady profesjonalistów, którzy zalecają, daj preferencji blokom wykonanym w fabryce, a nie w nieznanych miejscach za pomocą nieznanej technologii. Będziesz tak pewny, jak materiały budowlane i niezawodność jej cech. Istnieje sposób na sprawdzenie jakości bloku żużla. Jeśli spadnie z pół metra i nie pęka, nie rozpada się, ale pozostanie w całości lub lekko upiec krawędzie, więc blok bardzo dobrej jakości. W przeciwnym razie jest duże pytania o jakość materiału. Instrumenty do niezależnej erekcji domu. Możesz zbudować dom z własnymi rękami bez przyciągania brygady budowlanej do tego procesu. Aby to zrobić, konieczne jest teoretyczne przygotowanie. Jeśli jesteś niedoświadczonym amatorem, z pewnością w twoim środowisku jest to osoba, która udzieli dobrych porad, jak zbudować dom z bloku żużlu. Najpierw musisz zaopatrzyć się w narzędzia niezbędne, kielisz, aby rzucić rozwiązanie, poziom sprawdzania prawidłowego muru, linia pionowa, aby płynnie położyć ścianę, badia, zaparcie rozwiązania, sutualna łopata do pisania surowców, kirka, do wyrównania bloków według poziomu, wiadro, noś wodę, nosze, toleruj ciężkie materiały. Ochrona oznacza, że U200 BB/U200 może to być respirator i okulary, aby chronić oczy. Aby zaoszczędzić siłę, doświadczeni budowniczowie zalecają wynajęcie betonowego miksera, ponieważ bardzo trudno jest ugniatać rozwiązanie ręcznie i dużo czasu spędza na jednym ugniataniu. Dzień wynajem jest niedrogi, ale znacznie zaoszczędzisz siłę, zdrowie i czas. Konieczne jest również z wyprzedzeniem pomyśleć o lasach, z których budowa domu będą znacznie wygodniejsze i szybsze. Bardzo trudno jest położyć blok żużny z drabiny, ponieważ waga bloku wynosi średnio 20 lat 30 cm. Technologia budowy budynków domowych. Narzędzia są gromadzone, materiał jest kupowany, możesz zacząć, ale znów jest przekonany o niektórych punktach. Aby podwoić liczbę bloków, upewnij się, że jest ich wystarczająco. Sprawdź obecność całego niezbędnego narzędzia. Dokładnie zbadaj technikę i metody więzadła, obliczyć siły i czas, aby budować ściany w najbardziej odpowiedniej temperaturze. Przed rozpoczęciem prac budowlanych nad budową ścian będzie przekonany, że podkład jest wyrównany. Jeśli to konieczne, używa się cegły. Nie wolno nam zapominać o wodoodporności fundamentu przed położeniem pierwszego rządu. Murowanie bloków można przeprowadzić według kilku opcji. W jednym bloku, połowa, w bloku półtora, w dwóch blokach. Szczególną uwagę zwraca się na pierwsze rzędy, zależy od nich równość całej struktury. Po każdym bloku równość murowania jest sprawdzana za pomocą linii pionowej, poziomu. Konstrukcja czterech narożników rozpoczyna się jednocześnie, wysokość czterech rzędów jest wydalana. Konieczne jest położenie rzędów z rozciągniętym sznurkiem. Podczas pracy z pustymi blokami należy pamiętać, że pustki nie muszą być wypełnione rozwiązaniem.
ich cel w izolacji termicznej. Ważne jest, aby nie zapominać o wiązce wierszy i używać wzmocnienia. Zaleca się, aby wzmocnienie jest wykonywane co 4 rzędy. Jeśli po wzniesieniu ścian planowane jest, aby pokryć zewnętrzne ściany, wówczas szwy nie są tego warte. Ale jeśli nie planujesz dekoracyjnej okładziny, co 2-3 rzędy musisz usunąć nadmiar rozwiązania ze szwów. W krótkim czasie możesz zbudować dom z bloku żużlu z własnymi rękami. Jeśli trudno jest dowiedzieć się, jaki powinien być przyszły dom i zrobić rysunek, możesz skontaktować się z specjalistami, którzy pomogą planować, biorąc pod uwagę Twoje pragnienia. Rysunki domu z bloku żużlowego można znaleźć w internecie lub samodzielnie przyjść. Lot wyobraźni i realizacja ich pragnień pomogą stworzyć dom marzeń. Przed zbudowaniem domu z bloku żużlu konieczne jest dokładne przestudiowanie problemów teoretycznych i zważenie siły. Jeśli jesteś gotowy, obejrzenie wideo, jak zbudować dom z bloków żużlowych, pomoże poradzić sobie z podstawowymi problemami zakupu materiałów budowlanych, etapów i zasad budowy. Na końcu placu budowy możesz wyposażyć własny dom w budowę domu, który pozwoli Ci cieszyć się życiem nie tylko dla Ciebie i dzieci, ale także dla następnych pokoleń. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.